Cześć wszystkim, ja jestem Kormyk, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Assassin's Creed 3. Dokończmy sobie polowanie i zapolujmy na jelenia. Poszukać wskazówek i je przeanalizować. Jeleń w płynie, biały jeleń.
Tho í:tewe's, sate'shaní:iohst ne sa'én:na.
Iah, kaién:kwire tánon' káhonre aoná:ien enken'táksa'te' ne kanéhon. Ne kí:ken skaià:ta kesnonhsà:ke én:katste' tsi entié:na. Ó:nenk tsi skenen'shòn:'a én:ke. Tóka' oskenón:ton aionkení:ken, enwaté:ko'. Takwaterò:rok.
Jak to mamy zabić go rękami? What the fuck? Zabij jelenia po prostu.
Tewakatonhontsóhsne aontake'nikonhratihéntho'.
Io'tkwénies
Leży.
Ó:nen entenirò:roke' tsi nahò:ten teiotonhontsóhon.
Biedne zwierzątko, trochę mi ich szkoda. Ale dawaj mięso, sukinsynu!
Aonsetiatka'sè:ra' ne iontkarharáhkhwa.
Okej, już sprawdzimy wnyki. Jeleń. Jeleń. O, z jelenia jest całkiem sporo. Okej, to jest jedna wnyka. Jeden królik? To ja więcej z tego łuku zarąbałem. Czy to zające? Zające chyba. No, zające. A on poszedł rozkminić drugą.
Teiontiatonhontsó:ni shé:kon, nek tsi iah tetsonkeninaktó:te'. Ó:nenk tsi tetenitsá:ron entia'tò:rate', tóka' í:tenehre' ia'taietenókhta.
Iah tewakaterièn:tare'.
Tkoniehtáhkhwa', tasatatéhtakw ni' ní:se'.
Zapoluj na więcej niż jeden rodzaj zwierzyny. No dobra. 5. Ile tych celów ja tu mam? Wykonaj zabójstwo z powietrza na zwierzynie. Dobra. Połącz przynęty i sidła, aby złapać zwierzynę. No dobra, to mi trochę zajmie, żeby to wszystko zorganizować. No ale dobra. Okej, poszukajmy jakiejś zwierzyny. Okej, tam widzę, że coś jest.
Może uda nam się najpierw wykonać ten skok na zwierzynę. Przydałoby się w sumie. Wleźmy na jakieś drzewo i będziemy rozkminiać, co dalej. Tam łażą Bambi. Okej, chodźcie Bambi, chodźcie. Jest. O, jeszcze jedno trzeba będzie. No i dobra. Jedno mamy już z bani. Teraz przydałoby się na inny rodzaj zwierzęcia zapolować, również z wyskoku. Okej, tam coś jest. Okej, lisy jakieś. Dobra, zdejmijmy go może z łuku. Z góry na takiego małego by się raczej nie udało. Polowania będę raczej też robił poza nagrywaniem, bo będę to robił w celu zarobkowym. Głównie. Dobra, tam będzie trzeci. Jest dość blisko. Bambi. Może spróbujmy z tymi sidłami. Przynęta i sidło. Okej, zróbmy to. No dobra, ale tu mogę rozstawić drugie. I teraz chyba przynęta. Cyk, przynęta jest tu. I jest tu. I teraz sprawdźmy, co tu się będzie działo. O, już idą zwierzątka. Kurczę. Wszystkie idą. Dobra, będziemy mieli drugie zabójstwo z powietrza.
Weźmy sobie jego skórę i idźmy się gdzieś ukryć. Płoszymy sobie przynętę, płoszymy sobie te zwierzęta na przynętę. O fuck. Nie mam gdzie się ukryć za bardzo. Słabe miejsce. Tu. Dobra. Okej, idzie. No i co jest? To jest chyba na mniejsze zwierzątka. Ojejku, mały Bambi, nie zostawię cię bez matki. O, wbiegła we mnie. O, idą mniejsze. Dobra, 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 lota. Czego nam brakuje? No, jeszcze jeden rodzaj zwierzyny. Pójdziemy może na kuguara albo coś. Okej, idą. No złap się któreś. Sprawdźmy, co tam się dzieje. Co się stało z wnykami? Okej, tam są lisy. Sidła. Rozstawię szybko. Okej, są sidła i jest przynęta. No i w ruchu. To niech przyjdą liski, a nie coś dużego. O, okej, idzie. Jest. Udało się elegancko. 4 na 5. No i znajdźmy ten jeden inny rodzaj zwierzęcia, bo nie wiem, czy jak nie uzbieramy wszystkiego, to czy nie będzie końca. Liski, liski i Bambi wszędzie. Dobra, poszukajmy zający. Wskazóweczka. Była. O, jest, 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 jest. Zając. No pagadi.
Mamy go, powiedzcie, że go mamy. Chła. Dobra, ale tu łażą zające. Tu będzie dobry spot na nie. No dobra, łaziły. Zmieniły lokację. Ale całkiem niezły jest ten... Całkiem niezłe są te polowania. Podobają mi się, fajnie to zrobili. Jest to dopracowane. Dobra. Zające. Pokazywać mi się z tych krzaków, wyłazić. Nie palicie papierochy po krzakach. Okej, to może być od zająca. Takiej wskazówki jeszcze nie miałem. Chyba. A, jeleń. No to znowu jeleń, ja jelenia nie chcę. Bambich już mam wystarczająco, potrzebuję zająca. A gdzie one mogą... O, jak zwykle. Wyleciał mi jakiś, na którego nie byłem przygotowany. O, a cóż to? O, proszę. Ale ja na niego nie zapolowałem.
Aonsakáhkete' ó:nen.
A, zapolowałem. Dobra, udało się. Lecimy. Tylko nie wiem, czy to ja go zabiłem, czy to może... Czy to może lisy? Chyba lisy. Nie wystrzeliłem do niego w końcu.
Kanen'tó:kon? Oh na'á:wen'ne'? Ótkon.
Niedźwiedź? Albo coś w ten deseń? O Boże, skąd ja to wiedziałem? Okej. Fajne. A ja chcę go zabić. Niedźwiedź, chodź tu. Niedźwiedź! Usytasy Donald Tusk. Okej, raz oberwał. Dobra. Jest, udało się. Zdjęliśmy go. To będzie trochę warte, tak mi się wydaje. Niedźwiedzie sadło. Okej, wracajmy do wioski. Tamta cipka uciekła, a my upolowaliśmy niedźwiedzia.
Chcę to wszystko posprzedawać. Tylko nie tym dzikusom, ja chcę cywilizowanych ludzi. Siemaniu.
Akwáh waketshén:nike'. Oske'niá:kenhte'. Niá:wen.
Aonsetiahtén:ti' ó:nen. Aiá:wens tsi ronátia'ke enhoti'nikonhraién:ta'ne' tsi nontié:ren iah é:so teiethiienà:'on.
Nek tsi iah tho té:ioht.
Oh ní:ioht?
Rattókha wahakerihónnien'.
No i ładnie. Wszystko idzie po naszej myśli. Elegancior. Dobra, co my tu mamy? Mamy dużo piórek, naprawdę sporo. Znaczy jak na razie dwa zaznaczone w sumie. Cóż to? Tawerna? Tutaj sporo punktów. Ekwipunek. Ło, ile się tego nazbierało. Dobra, można to gdzieś sprzedać tutaj? Chyba nie. Dobra, jedziemy dalej. Na wszystkie punkty przyjdzie czas później.
Wakaterièn:tare' tsi sarihwaié:wa's oh nontié:ren tsi iah karhá:kon thietewéhtha'. Oh nontié:ren tsi iah teiethiiatia'taranì:re' ne ó:ia' kanien'kehá:ka tsi waterí:io. Òn:wa wahsontá:te' tensaterihwa'serákwahse'. Iohontsanó:ronke' ionkwatenèn:taien tánon' ne aonhà:'a tionkwaterihwaién:ni ne aiethiiahsehtenníhseke' ontionhóntsa.
Aronhátie' tsi tóka' ne kén:ton aiethirihon ne ionkhíswas sénha enhoti'satstahseraién:ta'ne'.
Ionkwatorá:se ne tho naietewaiérhake. Ionkwaia'totarhé'on tsi nenkaié:ren ne teiethiswa'néta. Tánon' ne tóka' tho nentewá:iere' iótteron aionkwatién:hahse'.
Oh nontié:ren tsi tho niiorihowá:nen ne aetewatatenhó:ton?
Rajskie jabłko?
Oh nahò:ten thí:ken?
Kanihóha.
Oiáne?
Greetings, Guardian.
Are you a spirit?
You may think of me as such.
Where am I?
You are where you were before. If you mean to ask what it is you now see, it is known as the Nexus. From here, probabilities are calculated so that the proper path may be chosen.
What path?
Yours.
Okej, niezły schiz. Wow!
Follow me.
Latamy orełkiem, orełek fruwaj, który mi się fruwa. O, dobra, już fruwa.
What have you done to me?
Selected a form familiar to your culture. It is designed to ease navigation.
Okej, podoba mi się to, naprawdę mi się to podoba. Wow!
We have waited millennia for your arrival.
Do góry! Jej!
You, who will bring to him the last piece, that he may open the door.
Powiem wam, że tak średnio się nim steruje.
I do not understand.
Nor need you. I sense my words cause pain, but such was not my intention.
Na pewno nie skupię się na rozmowie, gdyż unikam kolizji.
You are important, child, in more ways than you will ever know.
Wow, wow, wow.
As we speak, forces gather in secret, preparing to seize control of the land.
Okej, hejtan.
If they succeed, the sanctuary will be breached.
Znowu. What the fuck? No, super. Ciekawe. Dobra, dawać mi restarcik, ja chcę jeszcze raz.
Fruwamy se.
Follow me.
Drzewo w powietrzu. Co tam? Twórcy byli nieźle nakopceni, jak chyba to robili. Przynajmniej mam takie wrażenie.
What have you done to me?
Selected a form familiar to your culture. It is designed to ease navigation. We have waited millennia for your arrival. You, who will bring to him the last piece, that he may open the door.
I do not understand.
Nor need you. I sense my words cause pain, but such was not my intention. You are important, child, in more ways than you will ever know. As we speak, forces gather in secret, preparing to seize control of the land.
Okej.
If they succeed, the sanctuary will be breached.
Nie, drzewo nie. Drzewo nine. Wow, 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 na, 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 na. Okej. Udało nam się naprawdę niezłym farciochem tego uniknąć. Ale ładne pole.
Yours is a special lineage.
Wszystko w ogóle mi się podoba w tej grze jak na razie.
Past, present, future.
O nie, tylko nie to.
Many are connected to you.
Tylko nie wąski kanion.
Many who have changed the world, who will change the world.
Eju. O nie, o nie.
So too shall you. I have called you here that you might know your duty.
Bra. Lecim na Szczecin. Tu.
You must protect Sanctuary from those who would undo our work.
Tędy. Lecisz, ziomuś.
What sanctuary?
Tu. Tu.
What work?
Gites. O nie. O nie. Woo!
Maintaining your current course will result in a negative outcome.
Korzenie. Okej.
Premature access will destabilize the region. Your village and its people will be destroyed.
Jedno słowo. What the fuck? O, co? Wlatujemy do środka drzewa życia. Albo coś w ten deseń. Chyba że to jest ten rdzeń.
What am I to do?
Jo pierdziel.
You will learn of a man who will provide additional training.
Wyobraźcie sobie grać w to w stanie...
Seek this symbol.
Nie powiem jakim, ale takim przysparzającym niezłe schizy.
No doubt you have many questions. Time will see them answered.
Wy sobie to wyobraźcie.
For now you must follow.
O!
Leading is for later.
Farcioch, farcioch. Uff. Ostatnio, ostatnimi czasy nagrywam krótsze odcinki, ale będzie się pojawiać ich więcej w jednym czasie. Szybciej się konwertują po prostu i szybciej się wrzucają, przez co jest mi łatwiej. Fakt, że tych odcinków będzie sporo, ale to nic.
Haha.
Ratonhakè:ton, ka' nón:we, ka' nón:we nisatkáhthon thí:ken karihwaieronnítston?
Atónhnhets wakena'tón:ni. Wa'kèn:ron' tsi rón:kwe taientiatátken' ahakena'tón:hahse' oh ní:ioht tsi ákhente'. Tenthón:ne thí:ken ronón:kwe, ísi' na'kahén:tati thón:nes. Karì:wes tsi wakaterièn:tare'. Tánon' í:se' ki' ò:ni', aronhátie' tsi sate'nikonhríson ne tóhsa ahserihwaié:na'.
Ionkwarharátston ne aietewatonhontsannón:na, nek tsi tahsié:rite' ni' ní:se'. Teiottenión:hatie' ohontsà:ke tánon' iah thaón:ton' aionkwatahsehtónhake'.
Iah kèn:'en thakitskó:take' tánon' akaterhá:rate' ne aietewa'wén:ta'ne'.
Wa'konia'totaríhsi' ki', enwá:ton é:ren énhsehte'.
Oh nontié:ren tsi tesaterihwaténiá:ni?
Á:se' ken iah thakkwé:ni takonrihwaté:ni? Iaháhsa kí:ken. Ahsetshén:ri' tsi nahò:ten séhsaks tsi tkarahkwíneken's. Tho nón:we takatkáhtho' ne karihwaieronnítston. Né:'e kí:ken rón:kwe rahá:wi enhiahsnié:nen' tsi ní:ioht tsi sa'nisténha wahshakohsnié:nen'.
Czy jego matka była asasynką? Indiańskim asasynem wręcz? To zapewne wyjaśni się później.
Seriahsató:ken, nek tsi ketshá:ni sótsi é:so sarhá:re'. Wáhse sákha ne karihwaieronnítston, sathahatshén:ri.
No i w tym momencie to chyba było takie zakończenie z prologu. Czwarta sekwencja jest już za nami.
No i okej, teraz już chyba jako Connor zaczynamy prawdziwą rozgrywkę.
Leaving home was harder than I thought. I expected the journey would fill me with a sort of pride, a sense of accomplishment. But whatever it was that carried me away from home soon fled, replaced by questions, and no small amount of doubt. Had I been too hasty? Had I made a mistake? The others in the village, they thought this was something I wanted, something I chose to do. But it never felt that way to me. No, it was not a choice. It was an obligation. Because if not me, then who?
No i dobra, od tego momentu zaczniemy sobie kolejny odcinek. Także mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, komentujcie, subskrybujcie oraz polubcie, żeby być na bieżąco. A my słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i na razie.